Siemaneczko moi drodzy, witam was z tej strony Bart. Jedziemy z kolejnym odcinkiem Assassin's Creed 3. Jesteśmy dokładnie w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy poprzedni filmik.
Shé:kon takena'kwá:se wáhi.
Rozpoczynamy zaraz tu misję u naszego leśnego przyjaciela.
Káts, onkeniio'tahserá:ien. Oiá:ner waonkenirihwanón:tonhse' aietenirò:roke' tsi nahò:ten teiotonhontsóhon ne aiò:karahwe' orihwà:ke.
Będziemy tutaj mieli trochę roboty, zobaczymy, o co chodzi.
Entitiatáhsawen' ne aietenihsto'serarò:roke'. Enwá:ton è:neken ne tho tatisatkahthónnion ne aietenitsi'nahkwatshén:ri.
Zaczniemy od piór, o kurde. Czyli bezpiecznie biec swobodnie przez drzewa.
Wahskwé:ni', iah sótsi tewentoréhne' wáhi?
Dobra, dobra.
Í:se' ó:nen.
W końcu to, czego mi brakowało. Super.
Iotié:ren titsiá:wen'te' ne aieié:na'.
Hen, shé:kon tsi nón:we iotsíhkonte'.
Te całe bieganie po drzewach i takie, wiecie. Świetnie. W końcu, w końcu, bo tak nie mogłem się tego doczekać.
Sénha ken ioiánere'?
Póki co graliśmy Haythonem, który
Iohontsáhskats.
Nek tsi tó: nikarì:wes tonaientónhake'.
okazał się być templariuszem. Właśnie największa sensacja poprzedniego odcinka.
Nó:nen enskakwitè:ne' ne 20 nihá:ti ronón:kwe kèn:'en tahonnanentáhkhwa'.
Niestety trochę mało osób jakoś ogląda te moje filmiki z Assassina, czy tam w ogóle.
Nó:nen enskananá:ke'ne' taetewathna'néta. Kí:ken karhakónhshon ahontoráthon', kèn:'en ohontsà:ke aontati'teron.
No nie wiem. Nagrywać nagrywam, mam nadzieję, że to jest taki test cierpliwości.
Ká:ron ne tsóhsera énska tewa'niá:wen nahatíhake'. Iah teskarì:wes taionhiahkwatá:se'te'.
Po prostu jeśli będę nagrywał, to z czasem widzowie
Shé:kon í:non thón:ne.
Hen, nek tsi sénha áktata onenonhátie'.
przyjdą, mam taką nadzieję.
Teiotonhontsóhon tiok naietewá:iere', tóka' iah othé:nen thaietewá:iere', tóka' iah thaietewaterí:io, tho á:re' nentsá:wen.
Przyznam, że sprawia mi to wielką radochę tak móc się za coś wziąć i to kontynuować, nagrywać dla was
Thok nikónhak. Wà:kehre' takerihonnién:ni oh ní:ioht tsi akeráthen'.
Thikawenní:io, tho á:kweks iotsi'nahkón:ni, sénha kahsto'serióhake tsi ní:ioht ne ó:ia'.
i grać razem z wami. To na pewno też jest
Nek tsi iah thaón:ton é:ren ié:tenehte' nikahontá:ke.
nie to samo, jakbym po prostu
Iah tha'teiotonhontsóhon ónhka aiakoterièn:tarake' wáhi. Hao' ionkenitó:ken's ki' tóka' entenikwé:ni' tho iaiétenewe' ne tóhsa iaietenirá:ta'ne' ne ohontsà:ke.
przeburzył przez grę, ukończył, no i dobra, było, minęło. Tutaj mieli jakąś pogawędkę już.
Waterien'tatsheráksen ne kí:ken.
Jakiś zły pomysł, kurczę, już się boję, co oni tutaj wykombinowali.
Taskena'kè:ra.
Tutaj wystarczy trzymać ten prawy przycisk, on już prawie sam robi wszystko za nas. Ale jump.
Hátskwi, iah sótsi tewentó:re.
Tak, skacze sobie małpka. Dobra. A co tam jest w ogóle za cel? Chyba tutaj. Tak. Wystarczy po prostu zwrócić kamerę w miejsce, gdzie chcemy biec. On już tam raczej znajdzie sobie. Co to było?
Co on zrobił? Tam mi się cel stracił? No, co za młotek. Wpadł mi do wody.
Niá:wen.
Tu jakaś... Dziękuję, dobra, niech ci będzie. W tle słyszycie jakąś muzykę leśnej wiary. Fajne nawet, jak coś w tle sobie tam gra. Miło. A my tutaj... Tutaj miałem iść, czy... Chyba tutaj coś, nie?
Ó:nen teniráhtha'.
O, coś już się znowu włączyło.
Sótsi wentó:re.
Musimy się aż tutaj dostać.
Oh ní:ioht tsi íhsehre' sénha setsátsteke' tóka' iah thiahsatáthreke'?
Nek tsi oh naiá:wen'ne' tóka' enthiá:ten'ne' tánon' kíheie'?
Tóka' ó:ia' wa'ttsi'nahkonniánion ákta, satken'sè:ra.
Tak, my tu jesteśmy odważni, damy radę na samą górę się wbić. Tak w ogóle to nagrywam ten odcinek zaraz po tym z Tomb Raider. Trzeba korzystać z wolnej chwili, więc póki trochę czasu jest, to się nagrywa. I w Tomb Raiderze też mieliśmy... Dobrze biegnę? Dobrze. Łuk, jak widzicie na plecach naszego teraz już głównego bohatera, myślę, też jest łuk, więc już nie mogę też się doczekać, kiedy zapolujemy. Jakaś dzika zwierzyna, a tu już jesteśmy przy gnieździe. Nie wolno ci zejść na ziemię lub dotknąć wody. Wypełniłem. Kurde. O. Aha. Myślałem, że już mu się coś stanie, się połamie albo coś. A on szczęśliwy wylądował w jakichś gałęziach.
Nahò:ten, wa'ka'nikonhrón:ni'?
W tych, których w poprzednim odcinku szukaliśmy
Iah tewakakwénion akwé:kon ienkeniharà:'onke'. Kèn:'en katerhá:rate' tsi niió:re akwé:kon ahserò:roke'.
kolegów. Jeszcze jak byliśmy mali, w chowanego graliśmy, to się chowali po gałęziach.
Tóka' íhsehre' iah tekaié:ri tsi ní:kon ionkení:ien. Tho entkonrhá:reke', tóka' ronká:ten nó:nen énhtha'.
Znajdź więcej ptasich piór. 0 na 3 mamy. Tu widzicie na mapce jest coś pozaznaczane, tylko to nie będzie chyba takie łatwe się tam na górę wdrapać tak po prostu. Trzeba jakąś drogę najpierw znaleźć i dopiero po trochu, po trochu wspinać się. Czemu mnie tutaj zaprowadziło?
Satetewennahtà:'on ken?
Ale co?
No dobra, rozpocznij misję, ale tam miałem jakieś pióra do zebrania, to...
Enwá:ton ken entsitiahtén:ti' ó:nen?
Iah, shé:kon teiotonhontsóhon aeteni'wahrarò:roke' tánon' kanéhon.
Akwáh iah nonwén:ton tekatoratsheraweiénha.
Ciekawe.
Tánon' tóhsa tsì:ron sótsi
Niby miałem pióra do zebrania, ale to po prostu jakoś...
Enkonrihónnien', kanatákta é:so tkotinakerénion tho entitiató:rate'.
A, zapolujemy.
Otonhontsóhon iohsnó:re' aontaióhkwa'te'.
Świetnie.
Iotkwénies iakenhé:ia'te'.
Tutaj musimy zabij...
Kaia'tanó:ron ne kí:ken tehahonhtané:ken.
Znajdź, zabij i ściągnij skórę z zająca.
Ó:nenk tsi entewaterihwakweniénhsthake' ne sha'oié:ra.
Coś tam, coś tam nie doczytałem. Tam gdzieś, tam, tam, tam. Jak sobie mogę wybrać łuk? A jak mogę wycelować albo coś? No to ci jak ja go mam zabić? Z siekierki go walnął. Niech będzie.
Tiotierénhton ó:nenk tsi enhsetshén:ri' tsi nón:we kontia'tarò:roks ne kontírio. Tsi iohsonwaká:ronte', tsi tewatska'nhónhkhwa' kanaktí:io ne kèn:'en aiontkarhá:ren.
O, wskazówki. Ciekaw jestem też, jak oni zrobili. Przytrzymaj R. O, popatrzcie. Musimy sidła wybrać. Sporo ich tu jest tych narzędzi. Strzałki z liną, o, to będzie fajne. Sidła są. A co tu mamy? Przynęta i pieniądze, dobra. Mamy sidła. I kół, żeby umieścić na ziemi.
Hao' ki' ó:ia' tsi tiatkarhá:ren.
Fajne. Co ja to chciałem mówić? Aha, ciekaw jestem właśnie, jak zrobili ten
Kèn:tho satkarhá:ren.
Ken' ken ní:ioht.
język, którym się oni tu posługują.
Ioiánere', hao' tiate'nién:ten ne sénha kario'towá:nen aieteniié:na' tsi nikarì:wes ionkenirhá:re'.
Czy jest tak zupełnie wymyślony, tak od podstaw, czy jednak bazowali na tym, że coś tam podsłuchali, jakiś z filmików, filmów, albo zaprosili do studia jakiegoś prawdziwego, rdzennego mieszkańca Ameryki. Tak. Co my tu mamy? Jelenia znaleźć? Chyba tak. Chyba jelenia. Mamy tutaj obszar, to takie zielone, co widzicie na mapie. Czyli, że gdzieś on tutaj jest. A może jakieś wskazówki najpierw? Czy on tak po prostu tutaj hasa? Ciekawe.
Tutaj punkt widokowy, ale powiem wam, że pusto coś. Szukaj wskazówek, dobra. To szukam. O, jest, no przecież.
Tho í:tewe's, sate'shaní:io's ne sa'én:na.
Mhm.
Iah, kaién:kwire tánon' káhonre aoná:ien' enken'táksa'te' ne kanéhon.
Tam jest.
Ne kí:ken skaià:ta kesnonhsà:ke én:katste' tsi entié:na. Ó:nenk tsi skenen'shòn:'a én:ke. Tóka' oskenón:ton aionkení:ken', enwaté:ko'. Takwaterò:rok.
No dobra. Czyli, że muszę się skradać. Ale coś tam mówili, że trzeba go rękoma zabić? Tylko gdzie ja się tu mam chować? Jak dopiero tam są krzaki.
Tewakatonhontsóhse' aontake'nikonhratihéntho'.
Czy on się chowa w tych krzakach?
Tiok nahò:ten é:ren iahonke'nikonhrahá:wi.
Chociaż zobaczył mnie.
Ó:nenk tsi enskate'nién:ten'.
Spróbować ponownie, dobra. Dobra, dobra. I muszę go zabić. No tu są krzaki przecież, a ja tam naokoło biegłem. Tu są krzaki. Coś tam było na temat, że mogę go zwabić gdzie chcę. Tutaj jest przynęta. Mhm. No chodź, chodź, chodź. Idzie tu? O, jaki wesoły. No i czym ja go mam w końcu zabić?
Iotkó:nies tsi ní:ioht tsi wahshé:rion'. Ioiánere'.
Ó:nen entenirò:roke' tsi nahò:ten teiotonhontsóhon.
Kurde. Ciekawe, czy go mogłem rękoma tak gołymi rękoma z pięśćmi zabić.
Aonsetiatken'sè:ra' ne iontkarharáhkhwa.
Bo niby coś tam wspominał, że nie mogę zniszczyć skóry. Ale wolałem nie ryzykować, żeby znowu mi się nie udało, więc wybrałem ten toporek, czy tam siekierkę, <laughs> co to jest. Tu mamy te. No, jakieś pułapki. Tak. Czyli polowanie udane. Mamy pióra jakieś tam, zabiliśmy jelonka.
Tentiatonhontsó:ni shé:kon tsi iah tetsonkeninóktote'.
Króliczki się połapały.
Ó:nenk tsi tetenitsá:ron entiató:rate', tóka' ítenehre' ia'taietenókta.
O kurczę.
Iah tewakaterièn:tare'.
Czyli, że się rozdzielamy.
Tkoniehtáhkhwa', tasatatéhtahkw ni' ní:se'.
O kurczę. No dobra. Po trochu, po trochu, mam nadzieję, do celu. I tak, tam mamy tego. Widzicie? Jelonka. On póki co niech sobie tam chodzi. Ja bym chciał to zastawić. Te sidła. Jedno tu. Nie wiem, czy mogę sobie je gdzie chcę dawać. Tak gdzie chcę, czy to muszą być przy tych miejscach, gdzie sobie ta zwierzyna chodzi. O, wskazówka. Zgromadzone mięso zwierząt 0 na 5, czyli idzie na razie marnie. Niby coś poszukał, niby coś tam. Najchętniej to ja bym go z łuku załatwił, no ale nie. Spróbujmy tymi rękoma. Tylko jakieś krzaki by się przydały. On mi tu ucieka. Patrzcie, ile ich tu jest. Schowajmy się tu. No i zaś mnie zobaczył. Cierpliwości. Tu mamy wskazówkę, ale czy ja wiem, czy ona nam jest potrzebna? Coś czuję, że z tym będę najdłużej się tutaj męczył. A w sumie to już najmniej ważne. Dobra, po trochu. Nie, nie, nie widział mnie. Świetnie. Serio? Nie uciekaj, nie, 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 nie uciekaj, nic ci nie zrobię. Tu mam jakiegoś lisa. Patrzcie. Szybko te... <laughs> No, nawet do tej pory nie wiedziałem, jak się używa łuku. Więc jakiś sukces. Uczę się na bieżąco. Tak. Ten jeleń mi tam ucieka. Jelonek. No kij z nim.
A co, ja z łuku nie zabiję? Tak, mamy skórę z chytrego lisa. Tam mamy jeszcze te pułapki. Jak się coś do nich złapało, to też zawsze jakiś sukces. Na razie mamy 2 na 5, 2 na 5 sztuki mięsa. Tam sobie coś biega, niech sobie biega. O, o, a nie. Myślałem, że mi się nawet jeleń złapie do tej pułapki. A tu co? A, po prostu zebrałem, nic się nie złapało. Ja chcę tego jelenia zabić. Już tam lisy mogę z łuku zatłuc, bo to mniejsza z nimi. Ale muszę... No co? Muszę tamto dorwać. Ani tu krzaków, gdzie się schować. Taki odsłonięty ja tu jestem. Pff, bez sensu. Znajdźmy krzaki. Co jest? Aha. Dobra, dobra, dobra. Tylko tak to dziwnie wyglądało. Nie ma? Jest. Nie ma? Jest. Krzaki. Szukałem ja krzaków. No tam są. O. Tylko że one mi uciekają. To jest takie... Do tego trzeba cierpliwości, której ja oczywiście nie mam. Wszystko tu i teraz powinno być. Walnąłem przynętę. Ktoś się skusi? O, coś, coś. Lisek sobie idzie. Jelonek nawet. A, jest, mam cię. No. Czyli to, co sobie postawiłem za zadanie, wykonałem. Teraz już tylko... Co mi to jeszcze trzeba? Zabójstwo z powietrza, to już jest jakaś wyższa szkoła jazdy chyba. Spróbujemy, no co, ja nie spróbuję. Tak. Wyczekamy jakąś ofiarę.
A ten co? Widzicie go tam? O tam na dole. Tańczył jakieś szamańskie rzeczy. Dobra. W sumie ile mamy? No 18 minut zaraz będzie trzeba kończyć. No powiem wam, pochwalę się, że w końcu zainwestowałem w jakiś czasomierz. Bo ileż można tak... O, o, o. No. Dobra. Zabójstwo z powietrza wykonane. Tutaj nam coś się zmaściło. A co tam będzie trzeba kończyć? Kończymy, kończymy, nie może to być przesadnie długie. Właśnie, co do tego czasomierza, tak jakiś stary zegarek znalazłem.
Aonsakáhsete' ó:nen.
O, żadne te poboczne cele, ale to już bym musiał się na spokojnie bawić. O, nie połamie się? No, trochę go tam uszkodziłem. Dobra. Tak jakiś stary zegarek znalazłem.
Kanen'tó:kon?
Grunt, że jest stoper i pokazuje mi trochę czasu.
Oh na'á:wen'ne'?
Mogę tak na oko przewidzieć długość tego odcinka. Bo kiedyś tak błądziłem.
Ótkon.
Co jest? Co jest? O fuck! No niedźwiedź, nie? Jakie jazdy! I co, ja mam uciekać, czy z nim walczyć? Bo ja już nie rozumiem. W sumie spokojnie bym go zabił, co to tam? Wróć do wioski, spoko. 140 metrów tylko, co to dla mnie? Ale żeby niedźwiedzia mi tu dali? Trochę mnie to zaskoczyło, nie powiem. Wyskoczyła na mnie taka bestia. Jelonki sobie wesoło hasają. A my wracamy do wioski, która jeszcze w poprzednim odcinku była spalona. Ale to już było sporo czasu temu. To znaczy to była jakaś tam, wiecie, retrospekcja, potem było kilka lat później.
Akwáh waketshén:nike. Ske'niá:ken'ne'.
Wioskę odbudowali najwidoczniej.
Niá:wen.
Aonsetiahtén:ti' ó:nen.
Proszę.
Aiá:wens tsi ronátia'ke enhoti'nikonhraién:ta'ne' tsi nontié:ren iah é:so teiethiienà:'on.
<laughs>
Nek tsi iah tho té:ioht.
Oh ní:ioht?
Dobra.
Rattókha wahakerihónnien'.
O. My tyle upolowaliśmy, a on jedno zwierzę robi na nas wrażenie. Świetnie. Misja ukończona. No, nic nam się nie udało z tych pobocznych celów, ale to nie one tu są najważniejsze.
Tak, gałęzie zawsze tak rosły, tak jak schodki, świetnie. Mamy tutaj jakieś świetne jezioro, popatrzcie, nawet o nim nie wiedziałem. No nie wiem, no pomału będzie trzeba kończyć. Tam mamy już na mapce, widzicie, jakąś misję w wiosce. I to ona czeka nas w kolejnym odcinku. Dzięki, że wytrwaliście do teraz. Do następnego razu. Właśnie możecie komentować ten filmik, możecie komentować, łapkować kanał, subskrybować. Dzięki, trzymajcie się, cześć.